Kiedyś ujęcia z lotu ptaka nagrywało się helikopterem, był potrzebny pilot i był potrzebny operator kamery. Dzisiaj ani jeden, ani drugi no nie pracuje w tym charakterze. Przecież mamy drony. Jak ustrzec się przed utratą naszego stanowiska w przyszłości? Co to jest automatyzacja? Jakie daje możliwości? No i czy już dziś możemy z niej korzystać? Właśnie o tym porozmawiamy sobie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Cię. Chcesz przenieść swoją karierę na wyższy poziom? Nieważne, czy pracujesz na etacie, czy jesteś przedsiębiorcą. Świetnie trafiłeś. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Można by było powiedzieć, że automatyzacja to przyszłość, która przychodzi do nas i zlewa się już w teraźniejszość. Taki pierwszy lepszy przykład z brzegu. Kojarzysz być może kasy autonomiczne ze sklepów? No, wcześniej przecież tam siedzieli kasjerzy, siedziały kasjerki, nas obsługiwały. Nadal są, nadal są potrzebne osoby, które w razie awarii kasy ją zresetują. Natomiast no, to już jest zdecydowanie mniejsza liczba osób. Pójdźmy wyżej, zobaczmy na całe firmy. Przykład Nokii. W dwa tysiące siódmym, w dwa tysiące ósmym roku Nokia była potentatem produkującym miliony telefonów komórkowych. Co prawda jeszcze takich z klawiaturą, ale nadal były to telefony komórkowe. W dwa tysiące siódmym roku Apple pokazało swojego iPhone'a, który zdominował mocno rynek w kolejnych latach. Także w dwa tysiące trzynastym roku firma Nokia sprzedała swój cały dział techniczny Microsoftowi, no i do dzisiaj no, już nie wróciła do tego, do tej swojej świetności. No a zadziało się to właśnie dzięki postępowi technicznemu, czyli jak widzimy, ten postęp wpływa na nas i w mikro, i w makro skali. I teraz może nasunąć się w takim razie pytanie, czy każdy dział, czy każda przestrzeń ulega jakiejś tam zmianie? No, każdy pewnie nie, ale znakomita większość. Weźmy na tapet programowanie. Kiedyś mieliśmy jakieś tam podstawowe kalkulatory, potem powstały języki programowania, które pozwoliły, nadal pozwalają programistom tworzyć złożone aplikacje czy złożone strony internetowe. Natomiast zaczyna się pojawiać trend tak zwanego less code, czyli mniej kodu, albo no code. Są to narzędzia, które za pomocą przeciągania pozwalają nam budować aplikacje, całe aplikacje, czy nawet strony internetowe bez znajomości kodu. Co prawda ten kod nie jest super pięknie, czytelnie ułożony, nie zawsze jest, nie jest idealnie zoptymalizowany, ale pozwala na szybkie działanie tej aplikacji. No i teraz pytanie, czy zależy nam na pięknej strukturze kodu, czy na tym, żeby to po prostu działało.
I znów to się dzieje w roku dwa tysiące dwudziestym. Pytanie, jak to będzie wyglądało w latach kolejnych, w dwa tysiące trzydziestym roku, za dziesięć lat może zmienić się naprawdę dużo. Przypomnę, premiera pierwszego iPhone'a, czyli telefonu z dotykowym ekranem, miała miejsce zaledwie trzynaście lat temu. Nagrywam to w dwa tysiące dwudziestym roku. Zobacz, ile się zmieniło za te trzynaście lat. Okej, no to tak może bardziej do e, naszej rzeczywistości, bardziej do takiego naszego mniejszego tutaj e, poletka czy ogródka. Przykład automatyzacji w mojej firmie. E, kiedyś posty, e, które generowały się na Facebooka, LinkedIna czy Instagrama, posty dotyczące na przykład tego podcastu, którego w tym momencie słuchasz, były generowane ręcznie. To znaczy, ja musiałem w odpowiednie miejsce wrzucić filmik, musiałem odpowiedni opis przygotować, odpowiednią grafikę, być może zrobić jakieś zdjęcie, poplanować to wszystko w odpowiednich miejscach i dopiero to się pojawiało. Natomiast teraz jest możliwość, a w zasadzie to jest coś, z czego już korzystam, zautomatyzowania tego procesu. Obecnie proces wygląda następująco. Nagrywam dla Ciebie ten podcast w wersji wideo i w wersji audio. Mój pracownik go montuje i wrzuca go kolejno na YouTube i na Anchor. Następnie z YouTube'a zostaje pobrany numer odcinka, zostaje pobrany tytuł odcinka oraz jego opis. No i dzięki temu, że mam go w takiej wirtualnej tabeli, to się nazywa Airtable, coś jak arkusze Google, tylko może troszkę bardziej rozbudowane. Z tamtego miejsca mogę te dane pobierać na przykład do właśnie narzędzi, które pozwalają mi co robić? Automatyzować posty. Takim narzędziem jest na przykład Buffer. Ja korzystam właśnie z Buffera. No i dzięki temu pobierany jest numer odcinka, jest generowana grafika, zostaje zaplanowana w odpowiednim czasie, no i pojawia się w, na Instagramie wtedy, kiedy chcę, żeby się pojawiła, pojawia się na LinkedInie i pojawia się na Facebooku. Kiedyś robili to pracownicy, wcześniej jeszcze ja robiłem, natomiast teraz dzieje się to automatycznie, totalnie już bez mojej wiedzy. Zajmuje to po prostu gdzieś tam ułamki sekund mnie, czyli raz na tydzień sprawdzam, czy to w ogóle śmiga, zobaczę, czy posty się pojawiają, bo to zawsze warto mieć jednak nad tym jakąś pieczę. No i jak widzę, że to działa, no to przechodzę do kolejnych czynności. Teraz jaki to daje plus? Czy to powoduje, że ja zwolnię swoich pracowników? Czy to jest scena, w której ja powiem swoim pracownikom, hej, ja już was nie potrzebuję, bo teraz rzeczy, które wy robiliście, robi automat? Nie na tym to polega. Chodzi o to, aby odciążyć ludzi z takiej małpiej roboty. Po co robić coś, co może zrobić robot? Po co angażować nasze umysły, które są bardzo złożone? Mamy takie umiejętności, których jeszcze nie da się odwzorować, jak jakąś na przykład kreatywność, odpowiedzialność, decyzyjność. Angażujmy te przestrzenie nas, które są niezbędne do tego, aby działy się czynności typu biznes. Czyli w dużym skrócie moi pracownicy mogą zajmować się teraz innymi rzeczami, bardziej kreatywnymi, do których faktycznie są oni mi potrzebni. Tak samo część czasu ja sobie odblokowałem przy innych automatyzacjach, bo ta, o której wspomniałem, to tylko jedna. Dzięki temu mogę się zajmować faktycznie tym, aby mój biznes rósł, aby mógł pomóc większej liczbie osób, a nie siedzieć i na przykład generować jakieś kolejne grafiki czy posty. To może przecież dziać się automatycznie. Przejdźmy troszkę z biznesu bardziej w stronę etatów. Znowu, to co przed chwilą powiedziałem, to jest pewne podejście, które wyrosło Właśnie z etatu. W momencie, kiedy pracowałem na etacie, korzystałem z programu Excel. Jak wiesz, w Excelu tworzymy wszelkie maści analizy, raporty. Bardzo często rzeczy dzieją się cyklicznie. To znaczy, jakiś raport robimy co poniedziałek, jakiś raport robimy pięć razy w tygodniu, jakiś raport robimy kwartalnie, miesięcznie i tak dalej, i tak dalej. Przykład z mojej pierwszej pracy z Tesco: mieliśmy wyniki dzienne, czyli codziennie te wyniki trzeba byłoby aktualizować. Gdybym ja za każdym razem musiał tworzyć odpowiedni szablon, gdybym za każdym razem musiał gdzieś tam jakieś formuły generować i tak dalej, i tak dalej, zajęłoby to naprawdę dużo czasu. Stworzyliśmy raz jeden szablon i potem podklejaliśmy tylko dane, odświeżając właśnie dzięki podklejeniu tych nowych. Widok był gotowy, wszystkie formuły siedziały na miejscu, wystarczyło tylko zmienić dane źródłowe. No i to jest właśnie przykład automatyzacji. Pewnie docelowo w przyszłości dałoby się to zrobić jeszcze szybciej, a nawet teraz, na przykład korzystając z Power Query, można byłoby się od razu wpiąć do hurtowni danych, do bazy, w której te dane się znajdują gdzieś tam daleko w, w chmurze, no i bezpośrednio te dane pobierać z chmury bez ingerencji człowieka, czyli bez potrzeby eksportowania te, tych danych gdzieś na jakiś dysk naszego komputera i potem załączania ich z powrotem, przekopiowywania do Excela. Można byłoby to zrobić jeszcze szybciej, wpinając się od razu do źródła. Przykładem takiej automatyzacji, którą sobie stosuję na przykład u siebie w biznesie, jest to, że za pomocą Excela, uwaga, wpinam się do YouTube'a. Wpinam się do YouTube'a i mogę właśnie pobierać te informacje, o których Tobie wspomniałem nieco wcześniej. Mogę pobrać sobie, na przykład korzystając z tak zwanego klucza A P I, mogę pobrać sobie tytuły odcinków, opisy tych odcinków, liczbę wyświetleń i tak dalej, i tak dalej. Mogę to zrobić bezpośrednio z YouTube'a, wpinając się do YouTube'a Excelem. Wiem, że brzmi jak, to jak jakaś magia, ale takie coś jest jak najbardziej możliwe. I jeżeli można się wpiąć do YouTube'a, można się przecież też wpiąć do, do baz, które bezpośrednio funkcjonują w naszych firmach. Także jeżeli spojrzymy na Excela, bardzo ważnym podejściem jest właśnie takie mm, tworzenie z myślą o tym, żeby w przyszłości to, tego użyć ponownie. Jak wyglądała w ogóle ewolucja Excela? Na początku korzystaliśmy tylko z formuł, były też możliwości tworzenia kodów V B A. Do dzisiaj ta, ta możliwość makr i V B A jest. Ona nie jest rozwijana jakoś tak bardzo przez, przez Microsoft, dlatego jest, czasem z niej korzystamy, nie jest ona zła, jak najbardziej pozwala nam na automatyzowanie czynności w stylu na przykład możemy kliknąć w guzik i wyśle się mail do odpowiedniej osoby z Excela. Makra mają naprawdę potężne możliwości, natomiast to jest już temat bardzo zaawansowany. Zaczynaliśmy od formuł, potem zos-, zostały dodane tabele przestawne, potem w dwa tysiące siódmym roku została dodana nowa wersja Excela, wersja dwa tysiące siedem, która zmieniła liczbę wierszy w arkuszu. sześćdziesiąt pięć tysięcy plus minus sześćdziesiąt pięć tysięcy to była liczba, która występowała w Excelu dwa tysiące trzy, natomiast ona przestała już wystarczać. Przeszliśmy na milion wierszy, ponad milion wierszy, to jest dokładnie milion czterdzieści osiem tysięcy pięćset siedemdziesiąt sześć wierszy w arkuszach po roku dwa tysiące siódmym, wliczając w to też ten rok.
W tych nowych Excelach mamy taką liczbę wierszy. No i w dwa tysiące dziesiątym pojawił się fenomenalny dodatek Power Query, o którym przed momentem wspomniałem, te, ten za pomocą którego możemy się wpinać do YouTube'a. Power Pivot, który pozwala nam tworzyć bardzo rozbudowane tabele przestawne w oparciu o tak zwany model danych. Już tłumaczę, co to model danych, czyli łączymy ze sobą kilka plików, kilka plików, w których znajdują się tabele za pomocą kluczów unikatowych i obcych, czyli takich jakby nitek. I korzystając z Power Pivot możemy w jednym pliku analizować dane z kilku plików. Czyli mamy na przykład plik zamówienia, plik produkty, plik dostawcy, plik klienci. I teraz możemy podróżować po tych plikach, budując takie tabele i takie analizy, jakie nas interesują. Czyli gdybyśmy na przykład chcieli zanalizować sobie, ilu klientów w sumie mamy i ile wygenerowali poszczególni klienci zamówień na jakieś konkretne produkty, to możemy, bazując na karcie właśnie klienci, produkty i zamówienia, wygenerować sobie takie zestawienie, nie uruchamiając w ogóle tych plików. To daje nam olbrzymią przewagę, bo w momencie, kiedy pojawi się nowy klient, wystarczy, że przykleimy go tylko do tego pliku klienci. On już wtedy pojawi się we wszystkich naszych analizach. Gdybyśmy za każdym razem kopiowali dane z pliku klienci, to byłby problem, bo w momencie, gdy pojawiłby się nowy klient, musielibyśmy go doklejać do każdego jednego pliku. No na tym nam nie zależy. A więc to jest przyszłość Excela, to jest rok dwa tysiące dziesiąty i później. Oczywiście powiesz, no hej, minęło od tego czasu już dziesięć lat. Tak, ale w materii osób, które pracują w Excelu, to Power Query nadal nie jest dość rozpowszechnione. Naprawdę warto się pochylić nad tym tematem, a szczególnie teraz będzie do tego świetna okazja, ponieważ no znów, w zależności od kiedy tego słuchasz, szesnastego września dwa tysiące dwudziestego roku będzie miała miejsce premiera kursu Power Query, Power Pivot i Power B I. No i o tym ostatnim jeszcze nie wspomniałem. Power B I to dodatkowa aplikacja, która bazuje właśnie na silniku Power Query i Power Pivot, która pozwala nam wizualizować dane. Tworzymy piękne raporty, piękne interaktywne raporty, czyli jeżeli mamy w raporcie cztery wykresy i klikniemy w dowolny słupek wykresu, jednego z tych czterech, to wszystkie pozostałe wykresy mogą się filtrować na podstawie te, tego naszego wyboru. Czyli załóżmy, mamy na słupku e, jakąś kategorię, na przykład niech będą to kategoria meble, klikniemy na kategorię meble, pozostałe cztery wykresy, w których mieliśmy na przykład sprzedaż sztukową, zysk, no i tam na przykład średnia wartość transakcji, one się zafiltrują na podstawie tego kliknięcia w ten słupek. Ja wiem, że słuchając podcastu czy oglądając moją głowę na YouTube ciężko jest sobie to wyobrazić, natomiast odwiedź stronę raporty kropka pro i zobacz, tam będzie nieco więcej wyjaśnione. Możesz też właśnie zapisać się na premierową odsłonę tego, tego kursu. Także tutaj ta automatyzacja w Excelu jest naprawdę fenomenalną sprawą i myślę, że to jest coś, nad czym warto się pochylić. Myślę, że lwia część osób, które słuchają tego podcastu, gdzieś ocierają się o tego Excela, więc warto przy tworzeniu swoich narzędzi myśleć przyszłościowo. Chodzi o to, aby raz poświęcić trochę więcej czasu, aby potem odcinać z tego kupony. No bo gdybyśmy za każdym razem musieli budować rozwiązania od nowa, To by zajęło nam bardzo dużo czasu. Nam zależy na tym, żeby zrobić robotę raz, potem maksymalnie mało czasu poświęcić na aktualizację, a ten zaoszczędzony czas poświęcić na rzeczy, które są faktycznie dedykowane nam, ludziom, czyli tworzeniu kreatywnych, kolejnych kreatywnych rozwiązań, podejmowaniu dobrych decyzji, pomaganiu albo robieniu rekomendacji dla innych, aby takie dobre decyzje podejmowali, bo to są kroki, które przyczynią na, się do naszej podwyżki, do naszego awansu, do rozwoju firmy, w której pracujemy, albo do rozwoju naszej firmy, jeżeli jesteśmy już na swoim. To naprawdę jest fundamentalne podejście i gdybym miał wskazać taki jeden z filarów mojego dość szybkiego sukcesu, czy na etacie szybkich awansów, szybkich podwyżek, czy teraz w firmie mocnego zwiększania przychodu rok do roku, to to jest właśnie jeden z tych, z tych filarów. Teraz oprócz Excela mamy jeszcze sprytniejsze narzędzia, które są przyszłością. I teraz pytanie, czy coś w przyszłości zastąpi Excela? No i jest takie prawdopodobieństwo. Natomiast z Excelem trochę jak z takim rozbudowanym kalkulatorem. Jeżeli spojrzymy na te wszystkie na te wszystkie lata, kiedy Excel jest z nami, a jest tych lat już naprawdę sporo, okazuje się, że mimo, że mamy kolejne systemy E R P, jakieś S A P-y, Oracle i inne rzeczy, ten Excel nadal jest, nadal jest obecny, ponieważ jest rozpowszechniony, trochę jak kalkulator. Niby każdy z nas umie liczyć, niby każdy z nas ma telefon, ale jak się przejdziemy po biurach korporacji, to się okazuje, że gdzieś tam ten kalkulator leży. Excel to taki trochę kalkulator na sterydach. Są narzędzia takie trochę bardziej rozbudowane, nie do końca też one stanowią jeden do jeden alternatywę dla Excela, ale warto sobie zobaczyć na przykład Airtable. Airtable jest fajną, fajną bazą właśnie, która pozwala tworzyć relacje pomiędzy arkuszami, no i tworzyć całe systemy typu na przykład C R M, czyli system e, opieki nad, e, nad klientem i tak dalej, i tak dalej. Zobacz sobie Airtable, fajne narzędzie. Kolejne, kolejne ciekawe narzędzie to myślę coś, co znasz, jeżeli pracujesz w Excelu, to arkusze Google, czyli pewna alternatywa dla Excela, ale może nie do końca aż tak dobra. Arkusz Google się świetnie sprawdza, jeżeli chcemy popracować w wiele osób w tym samym czasie. Oczywiście alternatywą jest możliwość wrzucenia pliku Excelowego na tak zwany OneDrive i tam też można pracować w kilka osób, ale jednak arkusze Google czuję tak gdzieś głęboko w środku i subiektywnie lepiej sobie z tym radzą, po prostu jakoś przyjemniej to działa w przeglądarce. Natomiast znowu mają minus, bo ta analiza danych w arkuszu Google nie przebiega już tak płynnie i tak szybko, jak dzieje się to w stacjonarnym Excelu od Microsoftu. Także jest ten arkusz Google, który jest znów rozwiązaniem chmurowym i mamy jeszcze możliwość taką jak Dash Dash. Dash Dash jest narzędziem jeszcze myślę ciekawszym, które pozwala pobierać dane trochę bardziej zbliżone do Power Query, które pozwala pobierać dane z różnej maści serwisów, właśnie łącząc się na przykład po e, tak zwanym interfejsie A P I. Cuda naprawdę można robić w tym programie, natomiast znowu myślę, że naprawdę minie jeszcze długo, dużo, dużo, dużo czasu, dużo wody w Wiśle upłynie, zanim coś zastąpi naszego starego, ulubionego zielonego Excela, także na razie nie ma się czym martwić. Natomiast to, że nie ma się czym martwić, to nie znaczy, że powinniśmy zamknąć oczy, odpalić Excela i dziergać kolejne pliki. Tu nie o to chodzi. Pamiętajmy o tym, żeby skupiać się na tym, co teraz się dzieje w ogóle na świecie, żebyśmy myśleli do przodu, żebyśmy nie zamknęli się w tym naszy, w tej naszej wiedzy i się nie uczyli. Bardzo istotne w rozwoju zawodowym jest to, aby mieć rękę na pulsie, śledzić branżę i starać się chociaż raz na jakiś czas zobaczyć, co tam w trawie piszczy. Próbować rozwijać swoje kompetencje, bo to zapewni nam niewypadnięcie z rynku. Jeżeli nas coś ma zastąpić, to zazwyczaj nie stanie się to z dnia na dzień. Zazwyczaj ten proces trwa. No i to, że ten proces trwa, pozwala nam się przygotować na ewentualną zmianę, czy przebranżowić, czy może lekko skręcić, a może jeszcze bardziej wyspecjalizować w tej branży, bo na koniec dnia zawsze będą potrzebni specjaliści. To, to nie jest tak, że ktoś wymyśli jakieś super, hiper narzędzie do analizy i już nigdy w życiu żaden analityk nie będzie potrzebny. Zawsze będzie ktoś potrzebny, jak ta pani w, czy ten pan kasjer, aby zresetować kasę, tak i w większej skali będzie potrzebny ktoś, kto jest świetnym specjalistą, kto w ogóle wymyśli, ułoży ten algorytm tak, żeby to miało ręce i nogi i to też jest jakaś droga. Um, także, no cóż, to jest pewne ryzyko, o którym musimy pamiętać, że no cóż, świat się zmienia, technologia idzie do przodu, a my jako ludzie też musimy za tym starać się nadążyć, co wbrew pozorom wcale nie jest takie, e, takie trudne. Wystarczy raz na jakiś czas zobaczyć, otworzyć oczy, nie mieć, e, nie mieć ich zamkniętych, spojrzeć szerzej, pooglądać, co tam się w branży dzieje, aby przygotować się na ewentualne zmiany. E, no bycie biernym jest wygodne, prawda? Jest wygodne, ale z drugiej strony jest też niebezpieczne. Gdybyśmy byli bierni dziesięć tysięcy lat temu, no to za progiem wioski zjadłby nas tygrys, nie? Albo byśmy umarli z głodu. Dzisiaj zagrożenia są inne, może nikt nie zje nas minutę po tym, jak wyjdziemy z domu, <laughs> aż tak to nie działa. Natomiast no, może się stać tak, że będzie nam trudniej o znalezienie pracy albo braknie nam środków do życia. To są takie, myślę, naj-, najczarniejsze scenariusze. Warto o tym pomyśleć już teraz, warto mieć oczy szeroko otwarte, aby nie obudzić się z tak zwaną ręką w nocniku. To tyle z mojej strony. Zachęcam Cię do odwiedzenia strony raporty kropka pro. Mam nadzieję, że zobaczymy się w którymś z moich kursów, a jeżeli podobał Ci się ten odcinek, łapka w górę. Jeżeli oglądasz mnie na YouTube, czy, czy subskrypcja, a jeżeli nie oglądasz mnie na YouTube, poleć mnie jednej osobie, porozmawiaj o tym odcinku z jedną osobą, zastanówcie się, jak może wyglądać Wasza przyszłość w Waszych obecnych zawodach. Może to jest ta scena, w której warto byłoby pomyśleć o przebranżowieniu się. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!